Siemanko widzowie, dzisiaj wbijamy bardzo wysokie ilości koronek. Ogólnie to mam ich mało, ale mam zamiar dzisiaj trochę dobić. O nie, zapomniałem zmienić kroków. Ej, mega wolny jakiś jestem. Nie wiem, czy to ze względu na te kroki. Ale on jest jakieś dwa razy szybszy ode mnie, jak dla mnie. Ja mega wolny jestem, jak ja mam sejwować? Ej, no ale ja nie wiem, co jest grane. Ej, walnij mnie typie punchem. Ej, walnij mnie punchem, walnij mnie punchem. Aha. No to easy. A czekajcie, bo na tym chyba się koronek nie dostaje. Nie, no nie wiem, że na tym się koronek nie dostaje. Nie, nie dostaje się, no to świetnie. Dobra, teraz bierzemy mocarne kroki. Koniec żartów już. Już koniec żartów. No więc no nie wiem, na czym się dostaje koronki. Laser Tracer. Niezbyt gram w Laser Tracer, no ale chyba nie mam co innego wybrać. O, w Graffiti Gravity jeszcze się dostaje, no to tak. Jak jest ze zdolnościami, no to mogę grać w Graffiti Gravity. No dobrze, no więc jakby pierwszy raz od mega dawna gram w tą grę. No bo ostatnio w sumie w nią grałem, zanim weszła ta mapa. No nie, dlaczego on... Nie. Aha! No to szczęściem to zrobiłem.
Bo chyba piłki nie miałem przeładowanej, tak to bym doleciał. To, że mam no nieulepszaną piłkę. Co ja wiele zdolności mam nieulepszanych. Co ja wszystko mam nieulepszane. A kluczy też wiele nie mam. Nie no, mam trochę ulepszonych zdolności. No ale nie mam w ogóle kluczy. W sensie no nie stać mnie na nic pożytecznego. Dobra, no to ja. Dobra, tutaj uciekamy. Tutaj. Dobra, teraz ta runda powinna się skończyć o wiele szybciej. Nie uratuję tego. Zresztą boję, że ten drewniak to że on może mieć te zdolności. A, no ładnie byś ratował, no ale... Ej, mam nadzieję, że on nie przeszedł. Dobrze, on nie przeszedł. Przynajmniej tak mi się wydaje. No więc... Leci następna runda. W sumie nie chce mi się aż 3 rundy i wbijać jednej koronki. Szkoda, że nie ma nic jednorundowego na koronkę. No to jednak chyba o wiele mniej wbije tych koronek. Chyba że ten film godzinę będzie miał. A wcale bym się nie zdziwił, gdyby mi coś takiego wyszło. Tudedu, Karman, tudedu. Ej, ale jak on dostał Blaze? Sayonara. Ja tutaj tylko uśmiechniętą emotkę kliknąłem. To jest moja tajemnica. Jak on przeżył? Ja myślałem, że to zabija. Nie. Jak to zabija? Nie.
No i sayonara. No i przyszedłem, bo jakiś typ odpadł. Sam. Wbiłem koronkę. Mega dużo mi to czasu zajęło. Aha, to jest klasyfikacja. No to statuetki są. Dobra, to w sumie sobie mogę wbić. Na razie. A czekajcie, sprawdźmy, do kiedy to wydarzy. Za jeden dzień się kończy, no to dobra. No to ja tam puszuję wysoko. Mega wysoko, aby no jakoś tak 2,5 tysiąca sobie wbić. No może aż tyle to nie. Ale 1500 na spokojnie wbiję. Czyli 1,5 tysiąca na moje liczenie. Możliwe, że się pomyliłem. Ten Gold Mr. Beast tak dziwnie wygląda. To skin reworka? Moja tajemnicza broń. Ej, ale ja przecież tylko emotkę uśmiechniętą kliknąłem. Czekaj, ale jak? Dobra, tutaj widzę, że ktoś zleciał. Dobra, więc zleciało trochę typu. Ale ty jak ten Golden Mr. Beast dostał taką zmianę w teksturze, no to ja go sobie chyba wybiorę, bo o wiele ładniejszy jest teraz. Jeszcze lepiej było, gdyby to była tylko jedna runda. Jak? Aha. No to świetnie. No to jestem już top 25. Jeszcze sobie to podpuszuję. Nie wiem, czy mi się chce. 5 pudełek mi wystarczy. Jak dziadko. No to w plątaninę sobie pogram. Za to nie ma koronek, ale tam będę dobijał alba. Czy ten poziom expa, czy jak to się nazywa. No i tutaj na pierwszy ogień leci klasyczek. Na pierwszą rundę sobie, bo to są. Spoko typek, uważałem. Uważałem.
Przy okazji to jeszcze nie wysłałem poradnika, jak skakać z piłką na dwa bloki, ale kiedy wy to oglądacie, to możliwe, że już jest. Ale nawet nie wiem. Ale tutaj mi nie wyszło. Też z piorunami pewnie zrobię poradnik. A tutaj z typem mam sojusz. Mam nadzieję, że dalej chcę sojusz, tak dalej, pomimo tego, że go klepnąłem. To nie było celowo. O kurczaczki. O nie, no i teraz mi się nie udało. No więc w sumie nawet tutaj zamieszczę poradnik, jak skakać z piłką z piorunami na dwa klocki. Dodam też do tego banana, a innych zdolności nie wiem. Z którym można na dwa klocki skakać. No więc sobie zagram. Aha, Skibidi Toilet mi dobrało do teama. A w ogóle to nie udało mi się zdobyć tego skina. Mam na ostatniej linii challenge. Nie ma żart. Mam challenge pokazać wam, jak się z każdą z moich zdolności skacze na dwa klocki. No nie no, co on za debilem, ja. Nie, naprawdę. Nie, naprawdę. Żeby on mi tego banana nie zjadł. Będę musiał nowego robić. O kurczę, co ja zrobiłem? Nie wiem, teraz to tak tego nie zrobię. Skaczę nieco wcześniej, zaczynam naciskać, bo to i tak mi nieco później zadziała. Bo klikam tak wcześniej, a to ma trochę time cooldown. No więc teraz piłka. Albo tak po prostu skaczecie i przytrzymujecie tą piłkę. Na piłkę są dwa sposoby. Na pioruny rzucacie i klikacie spację, tylko mi z niewiadomych przyczyn to nie wyszło. No więc szybciej mi się przoduje piłka. A w sumie ważne. Klikam pioruny i praktycznie od razu potem spację. A tutaj tak. No i chciałem zaprezentować, ale typ przegrał. No nieważne. Z tego będzie oddzielny filmik.
W zasadzie to shorts, ale nieważne. Teraz zmienimy skinka na tego, bo jakaś ładna tekstura się z niego zrobiła. A tutaj nie ma ładnej tekstury. To co to? Tylko to, <laughs> że nie ma? A nie, ogólnie. Ładna tekstura. Kiedyś była brzydsza. Nie, to jest brzydka. Nie. Mam nadzieję, że w grze będzie ładna. A potem sprawdzimy jeszcze na Graffiti Gravity, czy będzie ładna. Ma, brzydka. Myślałem, że będzie ładniejsza. A to nie jest ładniejsza. No trudno, będę tym i tak grał, bo nie mam zresztą innego skina. Tutaj też mam taktyki na niektóre mapy, ale zanim to pokażę. Kaczę piłkę nieco dalej. No tutaj gościu nagrywam, więc jakby, aha, <laughs> to też trzeba uważać. Więc jakby nie mam czasu na sojusz, ale okej, będę miał z tobą sojusz. Dobra, nieważne, już mi się nie chce robić tego sojuszu. Ja nie wiem, skąd on ma te kroki. To są jakieś kroki? O, nie wyszło. O, no, no. Oj, dzięki mnie chyba typ się nauczył, bo wcześniej mu nie wyszło, a jak ja mu pokazałem, to mu wyszło. Ja teraz no, skaczę. Z piorunami i bananem można skakać nawet na 3 klocki z piłką, no to tam raczej wątpię. No jako już banana nie udało mi się rzucić. Oho. Na te klocki jest taktyka taka, po prostu się wybić. No ale to tak trochę dalej, jak wam wyjdzie. Tutaj jest taktyka taka i taka. Pff. <laughs> Nie chciałem się wybić, można tu normalnie skoczyć. O kurczę, niechcący skoczyłem na TNT. Tutaj też można sobie tak na labiryntach rozbijać klocki. A to akurat robię jego taktykę, bo ja też z niej często korzystam. No i jesteśmy razem. Tutaj walnąłem drugą spację, aby się upewnić. Ej, co to jest? Aha. Nie, to będzie nam przeszkadzać w grze, no trudno.
No tutaj ładnie się razem wybiliśmy. Niestety to gówno tutaj jest. Tutaj, żeby się nie wybić do kolców, trzeba uważać, można pięści użyć. Ja tam to sobie przechodzę tak. Tam skakuję, to mnie już samo wybija. Aha! I teraz coś nie wyszło. No i niestety nie udało się. Bo użyłem pięści tam. Tak to by się udało. Coś schrzaniłem. No ale jak ja tutaj mam sobie wbijać RP, jednak będę sobie wbijał punkty doświadczenia, czy jak one się to nazywa. Nie wiem, exp z Minecrafta i tyle. Ja bym zbierał tak dużo, aż zdobędę 5000 chyba. Tych kluczy, albo nie. Do jednego będę zbierał, bo i tak gwiazdne karty mi się nie przydadzą. Bo mam już cały. A teraz typowy save. U osoby, która nie umie save'ować. Jak nie umiecie, tak jak ja, do piłki użyjcie. O. Na przykład tak. To ja sobie zagram teraz coś innego. A ja chcę dobić 2200, 2000, nie, 230, co ja blędę koronek. Więc no musiałbym zrobić dwie gry z rzędu to pierwsze miejsce, no i już. Nie, ja nie chcę pistoletów, proszę, nie pistolety, nienawidzę ich. Znaczy, gdyby one się wylosowały, no to bym szybko wleciał. Na szczęście Jungle Roll. I tam z tyłu można sobie pójść po prawej stronie. To jest the best. Na początku tak. O kurczę, <laughs> przez to, że mnie popchnęli, to nie żyję. No, no, make yourself. Chyba jestem, nie jestem jedyną osobą, która zna tego trika. Never know, make yourself. Tylko teraz jeszcze, żeby się zakwalifikować. Oho, chyba się nie zakwalifikuję. Oho. Ej, no jak?
Ej, bo się naprawdę nie zakwalifikujemy, typek. Aha. No to lipa. Nie, dobra. Nie chcę mi się już w ogóle grać. To powinno się dać, a tą piłką dlaczego mi raz nie wyszło, to nie wiem. Zamiast tego spróbujemy wykonać różne challenge. Robić dla znajomych. I pierwszym challenge'em jest tańcz przez 10 sekund na młocie. To nie powinno mi sprawić problemów, ale to też zobaczymy. Oho, co to było? Jak ja tam się przycisnąłem? Ogólnie to niedługo chyba na grilla będę musiał iść. Ale nie wiem. Teraz sobie tak trochę przerównam, żeby piłka mi się przeładowała. A co mi tam? Oj tam. Tutaj sobie checkpointy zaliczamy. No i następnie lecimy. To! <laughs> Co to było? Bo tam to dziwną rzecz zrobiłem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 już. A jeżeli na przykład macie taki problem, że tutaj wam wiele osób bawi się, no to <laughs> nie róbcie tak. Nie, proszę, nie. Albo tak, co mi też nie wyszło. Albo tak, co mi też nie wyjdzie. Więc to, co mi wyjdzie, no to to. No, na pewno. No więc widzicie. Czasem trzeba pokombinować. A teraz mi nie wyszło, nie wiem dlaczego. Nie wiem, od czego to zależy, ale wiem jedno. Te pioruny są przeklęte. Mówiłem.
Piłka jeszcze bardziej. No a teraz lecimy. Let's go. Ogólnie to mój kanał jest mega nowy, bo nagrywam to w pierwszym dniu istnienia tego kanału. Kiedy to wydam, to nie wiem. Ale na floor flipie już challenge zaliczyłem. Teraz tile fall. Ale mogę maksymalnie 5 zielonych kafelków zrobić. O kurczę, lagi mam. Dobra. Więc lecimy. Maksymalnie 5 zielonych kafelków może być. Więc mam na to jedną taktykę. Po prostu piłka. No. Podłoga się nie liczy. No, tam polecam najlepiej iść. Tam, ponieważ dalej możecie polecieć, ale ja to teraz nie mam takiej potrzeby. A w sumie jednak mam. Oj, czekaj. No bo jeden mamy tam. I teraz, żeby na niego dobrze trafić, no to chyba po prostu zrobię podwójną spację. Co? A nie. Wydawało się, że tutaj były wszystkie dobre, no. No nie! <laughs> Nie doleciałem. Dobra, teraz czekamy na piłkę, aby jak najwięcej. Nie. Tylko mam nadzieję, że timer mi nie doleci. Oho! Coś chyba zadzwoniło. Może się zrobił grill już. Oho! To tu na dwa kafelki to zrobimy, bo to już da się przeskoczyć. Tam się da skoczyć? Nie wiem. Nie wiem, czy bez piłki raczej nie, ale z piłką na pewno. Co? Czekaj, co? Why, what? Okej, mamy dwa kafle. Teraz to już musiałbym. Naprawdę, już więcej nie ryzykujemy z kaflami, bo zaraz nam się skończy. Dobra, i tutaj będzie nam o wiele łatwiej to zrobić. Więc no teraz wystarczy tylko piłkę zdobyć, bo mamy już wszystkie kafle wykorzystane. No i lecimy, siemano. No dobrze, a więc challenge na tile fall wykonany.
Następny to jest double save block dash na labiryntach. Double save. Czyli save'uję raz i drugi. A nie clutch, bo clutch to jest ten boczny, a save to ten klasyczny. Ogólnie ja mam mega wielkie problemy z save'owaniem, więc nie wiem w ogóle, co taki słaby jestem. O, makroki, które ja też posiadam na swoim koncie. No i oboje przeszliśmy tą falę. Znowu przeszliśmy oboje. Obojczyk. Ale co on sejwuje? Nie, dobra, <laughs> dobrze, że nie sejwuje. Ja muszę zasejwować dwa razy z rzędu. Tego by ja już bym się chyba poduczył, ale nie, to jest tak pewnie, że jak raz. No nie, no i zdedał, master. A ja tutaj chciałem robić, naprawdę. Challenge na Block Dashu. Ja więc lecimy dalej. Trudno. W sumie najpierw wyślę poradnik, jak skakać na dwa bloki piłką, niż to. Nie emotkuj mnie nawet, nie miej psychy emotkować mnie. Czekaj, co? Ej, oberwiesz za to, mały gnojku. <laughs> Dwa razy bardziej oberwał. Miał chyba nieulepszonego puncha. Oberwiesz za to, <laughs> oberwiesz. Nie no, nawet mnie nie próbuj walić. Ja znam takie triki. No, że jakby no. Teraz on mi spróbuje walnąć puncha, który nic nie robi. On po prostu wali te puncha. On nawet nie pomyśli, aby zrobić super puncha. No i ginie. No i jessa. Co prawda ja mam challenge do wykonania, no ale musiałem się go pozbyć. Bo gnojek był taki, że taki niemiły był. Trzeba było się go pozbyć. No teraz gram na plątaninie Block Dash po raz trzeci i teraz już naprawdę to robimy. No chyba, że mój typ, z którym będę grał, zdeda szybciej niż ustawa przewiduje.
No tutaj labiryntów nie będę miał, no to po prostu double save na jakiejś takiej rzeczy. No nie, takiego save'a double to będzie dla mnie za trudne. Na razie to spróbuję sobie pojedynczego zrobić. Aha. No i już dead ze mnie. Aha, jednak wyszło. A teraz... Jakby mi to nie wyszło, to może żebym zdadał. Hit, chciałem przeniknąć w klocuk. Ej, <laughs> skoczyłeś na moim ełbie. No tutaj mógłbym spróbować double save, ale wolałem przeniknąć. Zresztą ja wolę na zwykłych labiryntach. No nie, no w kółko przenikam, kiedy są dobre fale do save'owania. No tutaj to nawet nie jest dobre do przenikania, save'owania, więc... Oho! Tutaj, ej, spróbuję zasejwować na 3. Ej, pierwszy raz w życiu zasejwowałem na 3. Sejwuj. Ja tam ci... Aha. Typ zdedał. Ale zasejwowałem na 3, więc no to może być jako double save, bo już nie jest tej samej trudności. Bo double save to dwa save'y, double clutch jest trudniejszy. Więc save na 3 no chyba zalicza się.